Na dwunasty. Zacina mi coś etosa dziś.
No to tutaj też coś się dzieje. No kurde, <laughs> przejechałem przez ciężarówkę. <laughs> Co ty żeś tu zrobił? Ty czekaj, bo przejechałem przez ciebie. Krzysiu. Ej, czemu ty latasz?
Ty, gdzie ja jestem? Kurde, bo mi się ręczny zaciągnął.
<laughs> Co ty żeś ręcznego na środku autostrady żeś zaciągnął? Kurde, co ty mi tu robisz? <laughs> Co tu się wydarzyło? I bo jest problem.
Ten, co w offroada jedzie.
Kurde, mnie widzisz? Kurde, no zablokowałem się. Weź mnie tam klepnij troszkę.
I po co żeś się pchał?
Weź mnie klepnij trochę. Chociaż czekaj.
Gdzie cię?
Dobra, chyba dało radę. Chyba da radę.
I coś ty robił? Coś ty zrobił, ty profesjonalny kierowco.
<laughs> Jak to wygląda z kabiny? <laughs>
Jedzie Włodek offroadem na nikogo.
Ja się zaraz wywalę. Krzysiu. <laughs> No właśnie. Co tu się wydarzyło?
To jest!
Ej, bo jak ty pójdziesz do serwisu, to ja pojadę dalej, nie?
Patrz na mnie.
<laughs> Widzę. Nie jedź, proszę cię, bo to mnie znowu wystrzeli. No, właśnie. No i teraz już nie przeżyję. No, wcześniej mógłbym normalnie się poruszyć.
Ale widzę, jeśli tam profesjonalnie wjechał.
No kurde, no bo ja... <laughs> Ej, bo zasnąłem, nie? Bo zasnąłem. Co ty tutaj jakieś drifty? <laughs> Krzysiu! Kurde, zasnąłem na rondzie. <laughs> Zrobiłem to, co kiedyś gościu. Co ci szczeliło?
No, Decathlon.
<laughs>
<laughs>
Krzysiu.
Mam to gdzieś do serwisu, ja... Oj.
Kurde, tu policja stała. <laughs> Jaki flip! <laughs> Ja ci... Ty, pa, jaki pocałunek zaraz zrobimy.
Cium.
<laughs> O kurde. Nie. Co? <laughs> Co jest? Krzysiu!
Co?
<laughs> Krzysiu!
To jest?